Witajcie, chciałbym pokazać Wam mój nowy komputer, czyli wszystkie jego komponenty, jakie w nim posiadam. Na początek procesor. Procesor to AMD Phenom 2 X4 960T Black Edition ukryty pod boksowym standardowym chłodzeniem. Płyta główna to płyta ASRock 970 Extreme 4. Pamięć to jedna kość 4 GB DDR3 1133 MHz CL9 firmy Kingston. Karta grafiki to MSI Nvidia GeForce GTX 560 z chłodzeniem Twin Frozr 2, wersja fabrycznie podkręconymi zegarami. W komputerze zainstalowane mam napęd, jest to nagrywarka DVD Asus model 24B3LT, dwa dyski twarde. Pierwszy dysk to dysk zawierający system operacyjny Windows 7 Home Premium, jest to dysk Samsung Spinpoint F3 503HJ 500 gigowy. Drugi to dysk na różnego rodzaju pliki i dane Maxtor 320 GB. Zainstalowana jest również karta dźwiękowa Sound Blaster X-FI Xtreme Gamer, a całość komputera zasilana jest przez zasilacz OCZ, może teraz Wam pokażę, OCZ ZS 650 W. Wszystko znajduje się w obudowie Cooler Master model Elite 430, która posiada tutaj z przodu specjalny wentylator 120 mm, który <coughs> chłodzi procesor. Do komputera mam podłączoną klawiaturę Microsoft Digital Media Keyboard 3000, myszkę Oscar X710 Extra Fire, 22-calowy super LEDowy monitor LG model E2251VR, router TP-Link model TD-W8960N oraz słuchawki Creative Fatal1ty HS800.